W tym zadaniu mamy funkcję kwadratową. Tutaj jest jej wykres. I mamy podać miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej. Mamy podać, dla jakich x-ów ta funkcja ma wartości ujemne lub równe zero. Oraz y, mamy podać rozwiązanie, kiedy ta funkcja przyjmuje wartość trzy. No to po kolei. Miejsca zerowe, to to jest miejsce zerowe, więcej możesz poczytać sobie tutaj. Na wykresie dowolnej funkcji miejsca zerowe to są liczby, w miejscu których wykres przecina oś x. Czyli oś x jest tutaj przecięta przez tą funkcję kwadratową w minus jedynce i w piątce. Dlatego to są te dwa miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej. Następnie mamy taką nierówność, czyli trzeba podać x-y, dla których funkcja przyjmuje wartości mniejsze lub równe zero. No to na wykresie widać, że funkcja przyjmuje wartości mniejsze lub równe zero tam, gdzie wykres jest pod osią x. Wykres pod osią x jest tutaj i tutaj, czyli ta część wykresu pod osią x jest dla x-ów od minus nieskończoności do minus jedynki oraz od piątki do plus nieskończoności. To z kolei ta część wykresu. No i to rozwiązanie tutaj zapisałem. Od minus nieskończoności do minus jedynki, włącznie z minus jedynką, ponieważ w minus jedynce jest, yy, wartość funkcji jest równa zero, a jeszcze zero spełnia tą nierówność. No i od piątki znowu włącznie z piątką do plus nieskończoności. I ostatni punkt. Dla jakich x-ów funkcja yy, przyjmuje wartość trzy? No i patrzymy na wykres. Wartość trzy jest przyjmowana tutaj oraz tutaj. Czyli dla x równego cztery oraz dla x równego zero wartość funkcji jest tutaj trzy. I to napisałem. X równa się zero lub x równa się cztery. To jest rozwiązanie tego równania.